Na pewno najważniejszy czynnik dzisiejszego dnia to przede wszystkim zwycięstwo i generalnie my w szatni patrzymy przez pryzmat tych trzech punktów. To było dla nas najważniejsze. Zdobyć te trzy punkty, zdobyć w końcu bramkę. Fajnie, że nie straciliśmy gola. Na pewno te trzy punkty pozwalają nam w tej chwili przeskoczyć Podbeskidzie. Mamy 13 punktów. Owszem, Ruch w tej chwili ma 6 punktów więcej, mecz mniej, ale piłka teraz jest po stronie właśnie Chorzowian. Zobaczymy, co w poniedziałek zrobią. Jeżeli chodzi o przebieg spotkania, to trzeba sobie jasno powiedzieć, że w pierwszej połowie, w ogóle pierwsza połowa była słabym widowiskiem. Obydwa zespoły zaprezentowały dosyć senny futbol, mało się działo, dużo było wstrzeliwania piłek w sektory ofensywne jednej i drugiej drużyny. Myślę, że to, co się stało u nas w przerwie, ten impuls, wejście Dawida Nowaka i Bartka Żurka na pewno dużo wprowadziło do gry. Zmieniliśmy ustawienie na dwóch napastników, troszkę inaczej też taktycznie rozgrywaliśmy piłki. Dużo piłek było kierowanych za plecy linii obrony do Dawida Nowaka, także na pewno ten system gry po przerwie się sprawdził i mamy upragnione trzy punkty. Gratuluję zawodnikom postawy, zaangażowania i życzę im przede wszystkim wesołych świąt, bo na pewno ten wynik pozwoli wszystkim, zarówno nam, kibicom, zawodnikom, no w lepszych nastrojach spędzić te święta przy stołach rodzinnych.
Trenerze, ja mam pytanie. Paweł Kuźmik, GKSnetpl. Sprawdzał pan, czy Emilius Zubas ma w rodzinie jakiegoś czarnoksiężnika albo pochodzi z takiej rodziny, bo to, co on wyprawia, to jest jakaś magia, no, w obronie piłki z pół metra.
Ja myślę, że jak ktoś spojrzy na niego i z nim porozmawia, to zobaczy, to normalny człowiek, przede wszystkim bardzo spokojny, nie robi niepotrzebnych ruchów, także jest na pewno ostoją, zespół to czuje i czuje, że z tyłu stoi bramkarz, który naprawdę jest ostoją i opoką.
A jeszcze jedno pytanie, czy ta zmiana właśnie dwóch zawodników od razu, Bartosz Żurek i Dawid Nowak, powiedział pan sobie wtedy, że już dość tych 0-0 i trzeba zagrać wa-bank, czy jakieś inne motywy panem kierowały?
To znaczy przez myśl, jeszcze tak w 40 minucie przechodziły mi dwie myśli, że żeby zostawić jeszcze obecny układ na 15 minut albo zareagować zdecydowanie w szatni, zdecydowałem się na ten drugi wariant. Myślę, że to był impuls przede wszystkim i to na pewno pomogło.